Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jak oszczędzać pieniądze, dlaczego warto odkładać je w metale szlachetne i pokażę Wam moją metodę oszczędzania. Zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym odcinku, jest to tylko i wyłącznie moje subiektywne zdanie. Nie jest to porada inwestycyjna, nie zachęcam Was, abyście robili w ten sam sposób. Pokazuję Wam tylko moje metody inwestowania. Pierwsze pytanie, dlaczego w ogóle warto oszczędzać? Wydaje się dość banalne. Jeżeli możemy sobie pozwolić na odkładanie jakiejś kwoty pieniędzy, to zawsze warto. Można wtedy zrealizować sobie jakieś cele, zrobić jakieś większe zakupy. Można też zabezpieczyć swoją przyszłość, bo możemy odkładać na 5, 10, 20 lat do przodu. A jak wiecie, to co odkładamy w naszych ubezpieczeniach społecznych, nie zawsze na tak zwanej emeryturze może spełnić nasze oczekiwania. Dlatego warto zadbać samemu o własną przyszłość. Moim zdaniem, i nie tylko moim, ale wielu specjalistów finansowych, najlepszą metodą odkładania jest oszczędzanie przynajmniej 10% swoich dochodów. A z praktycznego punktu widzenia najprościej i najskuteczniej jest to zrobić zaraz po otrzymaniu wynagrodzenia. Czyli w momencie, w którym dostaliśmy nasze wynagrodzenie, wpływ na konto, od razu 10% przelewamy na inne konto, odkładamy do tak zwanej skarpety, robimy z tym cokolwiek chcecie, natomiast jeżeli odłożymy to na początku, to jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że sięgniemy po te pieniądze na koniec miesiąca. Z doświadczenia wiem, że kiedy zaplanowałem sobie odłożenie na koniec miesiąca, nigdy tych pieniędzy nie było. Natomiast gdy odłożyłem je na początku, jakimś cudem pozostałe 90% wynagrodzenia starczało na życie do końca miesiąca. Więc najskuteczniejszą moim zdaniem metodą jest odkładanie zaraz po otrzymaniu wynagrodzenia. 10% to tak zwane minimum, tak się mówi. Tak wszelkie statystyki pokazują, że jest to najlepsza ilość pieniędzy, jaką powinniśmy odkładać. Natomiast dodatkową rzeczą, którą ja osobiście też robię, jest odkładanie jeszcze dodatkowo 50% każdej premii, każdego dodatkowego wynagrodzenia, każdego dodatkowego zarobku.
Czegokolwiek nie dostanę, jakichkolwiek pieniędzy nie dostanę poza pensją, 50% również odkładam. A możemy inwestować w metale szlachetne. I tak właśnie robię. A dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że odkładam na przyszłość, daleką przyszłość, na za 10, 15, może 20 lat. No i cena nabywcza pieniądza przez taki długi okres zdecydowanie spada. Inflacja, jak to mówią, zżera nasze pieniądze. Czyli dzisiaj za 1000 zł mogę kupić X, a za 10 lat za 1000 zł nie kupię już X, tylko kupię jakiś procent X. Dlatego warto odkładać metale szlachetne. Metale szlachetne nie dość, że mogą nam przetrzymać wartość nabywczą pieniądza, tak? Czyli dzisiaj za kilogram złota jesteśmy w stanie kupić X i być może za 10 lat w bardzo dużym prawdopodobieństwie za kilogram złota będziemy mogli kupić ten sam X, a jest również prawdopodobne, że będziemy mogli kupić więcej, bo wartość kruszcu może rosnąć. Złoto od wiek wieków rośnie, cena złota rośnie, oczywiście podlega wahaniom, ale rośnie. Tak samo wygląda ze srebrem. No i teraz fundamentalne pytanie, w który metal szlachetny odkładać? A tak naprawdę w który chcecie? Moja decyzja była taka, że odkładam w srebro, tak? Kupuję srebro, kupuję regularnie za 10% mojego wynagrodzenia co miesiąc kupuję sobie srebro. Dlaczego srebro? Dlatego po pierwsze, że jest tańsze, więc dzięki temu, że jego cena dzisiaj jest na poziomie 3 zł za gram, to mogę sobie tych gramów co miesiąc troszeczkę kupić. Natomiast ze złotem byłoby ciężko. Wiadomo, wszystko zależy od naszego portfela, bo jeżeli nasze 10% dochodu to będzie 10 czy 20 tysięcy złotych, to trochę ciężko byłoby kupować srebro, bo kilkanaście kilogramów co miesiąc mogłoby się okazać trudne w przechowywaniu. Natomiast bardzo częstym pytaniem jest, czy kupować sztabki, czy monety. Nieważne, czy srebrne, czy złote. I moja odpowiedź brzmi: kupować monety. Kupować monety z uwagi na to, że kiedykolwiek będziemy chcieli te monety zbyć, mamy większe pole manewru, tak? Możemy zbywać je pojedynczo, możemy zbywać w jakichś mniejszych ilościach, możemy je sprzedawać na rynku wtórnym innym osobom, możemy je sprzedawać u dealerów, tak, handlujących srebrem. Mamy dużo, dużo więcej możliwości dzięki temu, że kupujemy srebrne monety, a srebrnych monet możemy kupić naprawdę mnóstwo rodzajów. Jeżeli podchodzimy do sprawy typowo inwestycyjnie, zaleca się kupowanie monet tak zwanych bulionowych, których rokrocznie wychodzą miliony sztuk. Są to monety rozpoznawalne na całym świecie, także nieważne gdzie będziemy na świecie, nieważne w jakim momencie, te monety będą znane. Nie będzie sytuacji, że ktoś nie chce od nas kupić jakiejś tam dziwnej monety. Także mamy 6 rodzajów monet bulionowych, głównych i w te monety jak najbardziej warto inwestować, warto odkładać pieniądze właśnie w tych monetach. Natomiast bardzo częstym pytaniem jest, czy kupować sztabki, czy monety. Nieważne, czy srebrne, czy złote. I moja odpowiedź brzmi: kupować monety. Kupować monety z uwagi na to, że kiedykolwiek będziemy chcieli te monety zbyć, mamy większe pole manewru, tak? Możemy zbywać je pojedynczo, możemy zbywać w jakichś mniejszych ilościach, możemy je sprzedawać na rynku wtórnym innym osobom, możemy je sprzedawać u dealerów, tak, handlujących srebrem. Mamy dużo, dużo więcej możliwości dzięki temu, że kupujemy srebrne monety, a srebrnych monet możemy kupić naprawdę mnóstwo rodzajów. Jeżeli podchodzimy do sprawy typowo inwestycyjnie, zaleca się kupowanie monet tak zwanych bulionowych, których rokrocznie wychodzą miliony sztuk. Są to monety rozpoznawalne na całym świecie, także nieważne gdzie będziemy na świecie, nieważne w jakim momencie, te monety będą znane. Nie będzie sytuacji, że ktoś nie chce od nas kupić jakiejś tam dziwnej monety. Także mamy 6 rodzajów monet bulionowych, głównych i w te monety jak najbardziej warto inwestować, warto odkładać pieniądze właśnie w tych monetach. Kolejna sprawa to sprawa, gdzie kupować nasze monety. I tutaj również opcji jest kilka. Możemy kupować od osób trzecich, tak, na tak zwanym rynku wtórnym. Wtedy musimy się spodziewać ceny, jaką zażyczył sobie sprzedający, więc ona bardzo często może być troszeczkę odbiegająca od ceny u dealerów, czy od ceny w ogóle srebra na rynku. Ale również mamy do dyspozycji wielu dealerów, od których możemy kupić srebro stacjonarnie, tudzież przez internet. Ja wybieram opcję zakupów przez internet, robię typowe zamówienie w sklepie internetowym i takie monety w kilku dniach już są u mnie, przychodzą do mnie w postaci fizycznej. No i zostaje kwestia przechowywania tych monet, no bo kiedy mamy ich 5, 10, tematu nie ma, nie ma problemu, natomiast kiedy zaczyna nam się robić kilka kilogramów, no to już troszeczkę miejsca trzeba na to poświęcić. Natomiast myślę, że nie stanowi to wielkiego problemu. Można znaleźć jakieś większe pudełeczko i sobie to trzymać. Natomiast jest tutaj opcja, jeżeli zgromadzimy, nie wiem, 5-10 kg srebra i faktycznie zaczyna nam ono przeszkadzać, jeżeli chodzi o jego objętość, to mamy opcję, możemy je sprzedać i kupić sobie w to miejsce złoto, tak? Bo gęstość złota tutaj w tej samej kwocie jest zdecydowanie mniejsza niż srebra. Dlatego możemy sobie wymienić srebro na złoto. Mamy tutaj taki wskaźnik do obserwacji, to jest Gold Silver Ratio. Informuje on nas o tym, ile uncji srebra musimy wydać, żeby kupić jedną uncję złota. W tej chwili on się waha między 65 a 70 sztuk, tak? Czyli sprzedając 70 uncji, 70 monet uncjowych srebra, możemy kupić jedną uncję złota. Także objętościowo zdecydowanie mniej miejsca nam to zajmie. No dobrze, ale minęło 10, 15, 20 lat i chcemy sprzedać nasze metale, chcemy sprzedać nasze srebro czy złoto. I to również standardowe opcje, tak? Możemy iść na rynek wtórny, czyli możemy poszukać klienta indywidualnego, który akurat w danym momencie chce zainwestować w metale szlachetne i jemu to sprzedać. Możemy udać się do dealera, który również nam bez problemu kupi nasze monety. I tutaj musimy liczyć się z tym, że dealer zaproponuje nam cenę nieco niższą niż rynek wtórny. Będzie to cena kilka procent powyżej ceny spot, ale jeżeli kupiliśmy nasze srebro 10-20 lat wcześniej, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ta cena spot już jest zdecydowanie wyższa niż ta, za którą ją kupowaliśmy, więc nawet u dealera nie będziemy stratni.
Jeszcze został nam temat tak zwanego uśredniania ceny zakupu. O co w tym wszystkim chodzi? A chodzi o to, że jeżeli wymyślimy sobie dzisiaj, że chcemy zainwestować w metale szlachetne, nie wiem, 20-50 tysięcy złotych i zrobimy ten zakup jednorazowo, to skażemy siebie na tą cenę, która jest w danym momencie, tak? Czyli jeżeli dla ułatwienia liczenia uncja srebra kosztuje 100 złotych, my mamy 10 tysięcy, to kupimy sobie 100 uncji, tak? Natomiast jeżeli byśmy kupowali regularnie, raz w miesiącu, raz w tygodniu, to ta cena się waha. Ta cena się waha i dzięki temu możemy raz kupić taniej, raz drożej. Dzięki temu nasza uśredniona cena może okazać się niższą ceną niż te 100 zł, tak? Przykładowo. Ja to robię, ja kupuję co miesiąc, czasami dwa razy w miesiącu mi się zdarzy. Uważam, że to jest najlepsza metoda do kupowania sobie regularnie tego naszego kruszcu. Myślę, że w dzisiejszym odcinku to na tyle. Jeżeli pojawiły się jakieś pytania, jeżeli macie jakieś niejasności i chcielibyście się o coś dopytać, zapraszam do komentowania. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam, cześć!